Yo, siemanko, ja jestem HH Young Cheese i to jest taki ostatni odcinek z moim nickiem głównym, którego zawsze używałem i mniej więcej zmieniam go na PGU, ponieważ nie nagrywałem jakiś rok, coś takiego, zmienił już w tym czasie dwa niki miałem jakieś inne i na tym raczej pozostanę trochę dłużej. Ogólnie na kanale będzie się pojawiało to, co pojawiało się kiedyś, czyli CS, wiadomo, Minecraft. Oto takie dwie podstawowe gry, które na pewno będę nagrywał i będą się pojawiać, myślę, co 3 dni, coś takiego. Mogą też się pojawiać nieregularnie, ponieważ nie mam aż tylu czasu. Chociaż, nie, <clears throat> chociaż myślę, że no co 3 dni, 4 będą filmy. Albo trochę, nie wiem, nieregularnie raczej będą. Więc tak, zapraszam was do oglądania. Pierwszy film pojawi się za jakieś, myślę, no jak wystartuje review, w sumie nagram ten start, to wtedy, więc no w sumie to by było na tyle. Dzięki za wysłuchanie mnie, za oglądanie i trzymajcie się, widzimy się w następnym odcinku. Yo.